Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. W dzisiejszym filmie przedstawię zakrętarki udarowe serii DCF marki DeWalt. Zapraszam na film. Największą zaletą akumulatorowych zakrętarek udarowych jest głównie wysoki moment obrotowy przy jednocześnie niewielkiej wadze i poręczności urządzenia. Zakrętarką udarową możemy pracować przy dużych obciążeniach z wkrętami ciesielskimi, śrubami, nakrętkami lub wkrętami farmerskimi, nie przeciążając silnika urządzenia ani jego przekładni, w przeciwieństwie do standardowej wiertarko-wkrętarki. Dzięki pracy z udarem możemy odkręcać zapieczone śruby lub wkręty. Zakrętarki udarowe charakteryzują się sześciokątnym mocowaniem 1/4 cala przystosowanym do większości bitów, a także adapterów, dzięki którym możemy stosować nasadki udarowe. Narzędzie idealnie sprawdzi się na budowach, podczas prac warsztatowych lub monterskich. Stosując wiertła z mocowaniem sześciokątnym można wiercić w stali lub drewnie. Więcej o akcesoriach udarowych z mocowaniem sześciokątnym opowiem w kolejnym filmie. Dostępne są różne modele zakrętarek udarowych marki DeWalt w różnych kombinacjach i o różnych parametrach. Dostępne są również zestawy combo, w których pakowane są dwa lub więcej narzędzi w jednej wygodnej, dedykowanej walizce. Wszystkie można zobaczyć na stronie sklepu phuabc.com.pl. Zapraszam do zapoznania się z ofertą i specjalnymi przygotowanymi dla Państwa promocjami. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.